Gdybyś miał wyciągnąć taki pozytyw z tego spotkania, co by to było?
Że walka do, do, do ostatniej piłki, okej, rezultat nie jest jakby na korzyść naszą, ale na szczęście to nie był aż tak ważny mecz. Najważniejsze mecze dopiero przed nami. Jest sporo jeszcze do poprawienia gry w naszym, a teraz będą ostatnie kolejki w Plus Lidze i zaczynamy z fazy play-off, więc mam nadzieję, że ten top formy przyjdzie właśnie akurat na play-offy, żeby dograć ten sezon i, i, i przywieźć upragniony, upragniony medal. Ważne są, oczywiście, że ważne są pierwsze mecze u nas przed własną publicznością, najlepiej rozegrać i, i żeby publiczność i własny, własna hala przyniosła jakby dobry rezultat, ale tak jak mówię, no, to są dwa mecze i, i może stać się bardzo dużo, więc do tych meczów musimy być przygotowani w stu procentach.
Wydaje mi się, że zapunktowaliśmy blokiem więcej razy niż normalnie w tiebreaku i myślę, że to może trochę zrobiło różnicę. Kończyliśmy ważne wysokie piłki, to też było istotne. I, i myślę, że te dwa elementy chyba. No.
Wręcza Mateuszowi Janikowskiemu Piotr Gacek, wiceprezes i dyrektor sportowy klubu Projekt Warszawa.
Bardzo dobrze czuję się w Uranii, ale tu Warszawa to zawsze będzie takie szczególne miejsce dla mnie, czy arena, czy ogólnie jakby. No tutaj zaczynałem swoją przygodę z siatkówką i, i, i też bardzo wiele pięknych momentów y, przeżyłem, także, także oczywiście, że jest to szczególne miejsce dla mnie.